To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Tesla zderza się z Chinami. Produkcja robota Optimus wstrzymana przez ograniczenia eksportowe. Tesla miała ambitny plan w 2025 roku rozpocząć masową produkcję humanoidalnego robota Optimus. Ale projekt, który miał być kolejnym wielkim krokiem Elona Muska, już teraz natrafia na geopolityczne turbulencje. Kluczowym problemem okazują się magnesy z pierwiastków ziem rzadkich. Technologiczna ambicja kontra rzeczywistość geopolityki. Podczas wtorkowej telekonferencji wynikowej Elon Musk poinformował, że produkcja robota została spowolniona przez nowe chińskie regulacje eksportowe. Chodzi o ograniczenia w eksporcie magnesów ziem rzadkich, komponentów krytycznych dla działania serwonapędów w robotach, a także w pojazdach elektrycznych i elektronice konsumenckiej. Chiny, dominujący dostawca tych pierwiastków na świecie, wymagają teraz, by eksporterzy uzyskiwali licencje zatwierdzane przez Ministerstwo Handlu. W praktyce oznacza to proces trwający od kilku tygodni do nawet kilku miesięcy. Co więcej, eksportujący muszą udowodnić, że komponenty nie zostaną użyte do celów wojskowych, a każda technologia o charakterze dual use z definicji budzi w Pekinie podejrzliwość. Szerszy kontekst. Wojna handlowa USA-Chiny w nowym rozdziale. Ograniczenia są odpowiedzią Pekinu na amerykańskie cła na chińskie towary. Uderzają w newralgiczne punkty łańcuchów dostaw, od motoryzacji, przez energetykę, aż po nowe technologie. Dla Tesli, której produkcja robotów dopiero rusza, to może być zimny prysznic i test odporności na czynniki zewnętrzne. Nie chodzi tu tylko o jeden produkt. Sytuacja unaocznia szerszy problem. Uzależnienie firm technologicznych od wąskich gardeł w dostawach krytycznych materiałów. Nawet gigant, jakim jest Tesla, nie może sobie pozwolić na pełną niezależność od Chin, przynajmniej nie dziś. Szukanie wyjścia z pułapki. Tesla deklaruje, że pracuje z chińskimi władzami nad uzyskaniem licencji, a jednocześnie rozgląda się za alternatywnymi źródłami dostaw. Problem w tym, że większość globalnej produkcji pierwiastków ziem rzadkich nadal skupiona jest w Chinach, a rozwinięcie lokalnych lub zdywersyfikowanych łańcuchów dostaw zajmuje lata, nie miesiące. Optimus miał być przełomem, nie tylko w technologii, ale i w modelu biznesowym Tesli, która zaczęła mówić o robotach jako przyszłości pracy. Opóźnienia mogą nie tyle zatrzymać ten kierunek, co zmusić firmę do przemyślenia strategii skalowania produkcji. Sygnał ostrzegawczy dla całej branży. Przypadek Optimusa to nie tylko epizod z życia Tesli. To przypomnienie dla całej branży, że globalizacja technologii bez geostrategicznego planu B jest ryzykowna.
W dobie napięć między mocarstwami, surowce mogą stać się bardziej bronią niż towarem. Dla Tesli wyjściem może być przyspieszenie prac nad zastępczymi technologiami, lokalizacja produkcji krytycznych komponentów, a nawet redefinicja konstrukcji samego robota. Ale zanim to się wydarzy, Elon Musk będzie musiał zmierzyć się z faktem, że najnowszy produkt jego firmy, zamiast zmieniać świat, właśnie został wstrzymany przez papierologię i politykę.